versus cheater w GTA V, czyli seria, w której mamy do wykonania ciężkie bingo w 30 minut. Wykonując i zapełniając wszystkie cele, możemy używać cheatów w ograniczonej ilości. Jedno użyciel no klipa, jedno spawnowanie sobie przedmiotów w celu wykonania zadania, a cała reszta, czyli rewivowanie, Wallhack, I'm Hack, sobie kasy i wiele, wiele więcej. No cóż, możemy korzystać z tego, ile w Zapełniając każde pole otrzymujemy jeden punkt, a wykonując wszystkie zadania w linii dostajemy bonus razy 2. Kto by w dzisiejszym filmie? Ja czy dziś? Piszcie koniecznie w komentarzu. Za kim jesteście. No i zostawcie, lajka like i suba. 3, 2, 1, rura! Lecimy, dobra, zobaczymy w takim razie, kto szybciej wykona wszystkie zadania i tym samym zgarnie jeszcze większą ilość punktów. Jak myślisz? Pokonasz mnie, stary, czy ty będziesz tym kozaczkiem totalnym, który tutaj wygra? Ej, ja ciebie rozdupcę Normalnie. Normalnie, stary. No, też mi się tak wydaje, że. Czy znaczy nie, no, co ja gadam w ogóle? Bo skupiłem się na wykonywaniu już misji. A tak, na dobrą sprawę, stary, nie zgadzam się z Tobą zupełnie w żadnym stopniu. I teraz tak, powiem Ci, że ja już mam w takim razie pierwsze do wykonania. Wydaje mi się, że mam pomysł nawet jak je zrobię. Mam już furę wziętą okay. i będę zmierzał teraz w kierunku pewnego wyskoku, który zagwarantuje mi prawdopodobnie obrót, czyli salto Samochodem. Mam nadzieję, że mi się uda przynajmniej i tak zrobić. Stary, ja ci powiem tak, ja już się przebieram, jestem w ponson Bys, jakoś chyba tak się toczy. What? Dobra, pierwsze wykonany obrót autem zrobiony, co prawda. Myślałem, żeby to zrobić przy Winewood, czyli tam widzowie przed nami, ale no jest okej. Okay. Jakby nie spodziewałem się, że nam to akurat wyjdzie. Ci mówisz, że już jesteś przebrany, tak? Jestem już przebrany, gościu. Wyglądam jak złodziej, giga złodziej jestem. Aha, użyłeś do tego oczywiście cheatów, tak? Czy wlazłeś sobie do sklepiku? Nie, no wlazłem do sklepiku i tam użyłem. A, dobra, dobra, nie ma problemu, nie ma problemu, słuchaj. Ja tutaj nie będę oczywiście komentował niczego. Pamiętaj, mój drogi, że mamy limitowane te cheaty, więc tak na dobrą sprawę Prawe. Jeśli będziesz używał sobie no-klipa, pamiętaj, że możesz go użyć tylko i wyłącznie raz. Tak samo jeśli chodzi o samonowanie innych rzeczy, również możesz ich użyć tylko i wyłącznie raz. Dlatego używaj ci tu i z rozwagą, bo to jest najważniejsze tutaj, żeby to właśnie robić. Ja stary, już mam wszystko zaplanowane, gościu, gdzie użyć no klipa, gdzie co zrespić, ja rozwalam to bingo. Widzowie, nie mam nic totalnie zaplanowanego. Tymczasem wy widzowie. Oczywiście w komentarzu napiszcie, czy jesteście Team Dick, czy Team Yoshi. No i przy okazji będę przypinał serduszka tym, którzy. Będą za wygranym. No cóż mogę powiedzieć? Dlatego oglądacie film do końca, żeby dowiedzieć się, kto z nas właśnie nim się okaże. A ja stary zaraz będę wykonywał. Oj, coś ci tam chyba nie wyszło, co? A ja sobie biorę stary motocykl i lecę. No właśnie, ja też wiem, Motocykl i. E, no właśnie, no. <grystanie> widzowie, coś czuję, że się mu tutaj nieudany stan poleciał. Ale my będziemy robić sobie jedną kolumnę, widzowie. Mamy na razie przebierz się. Jedź na czołówkę przez minutę bez wypadku, dobra. Robimy to. Nie, no stary, to jest cięższe niż się spodziewałem. Strasznie źle się zaczyna, to bingo. Stary, ci powiem tak, ja jadę teraz na czołówkę, robię to wyzwanie z palcem w nosie i. no na kierownicy mojego motocykla. Aha. Czyli jednak takie coś będzie, okej? Okay. Dobra, błagam, błagam, błagam! Zliczone, let's go! Dobra, jest git, jest git, jest co git. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Z salto motocyklem. Ja wiem, że podniecam się czymś, czym może nie powinienem, ale no, udało mi się przynajmniej, więc to jest dla mnie najważniejsze. Nie interesuje mnie, co masz na ten temat do powiedzenia. No, powiem ci tak, no, każde salto jest warte podniecenia, aczkolwiek, no, spróbuj pojechać na motocyklu na autostradzie pod prąd. Dobra, widzowie, ja jeden cały czas jakby pod prąd. Czekamy aż mi ta minutka minie, więc będę mógł zaraz chyba to zaliczać. Byłem bardzo blisko, żeby goście we mnie wjechali, ale wybrałem sobie tak szczerze Easy jeden no stop pod prąd, a tu nic we mnie nie próbuje wjechać. Kurczę, jadę po tak zwanym brytyjsku. No ale dobra, myślę, że już minutka minęła chyba. Albo nie? W sumie nie wiem, ale... Ale teraz minęła. Przepraszam bardzo, czy to jest eksklu... O, to jest na pewno ekskluzywne auto. Dzień dobry, mi pan tutaj. O, witam, witam, witam. Dzień dobry, dzień, dobry, dzień, dobry. Do widzenia dla... O nie, sprowokowałem po... dzień, dzień, dzień dobry, panowie Tutaj do niczego nie zaszło, oczywiście Na pobocze, proszę Na pobocze? Dobra, czyli ukradliśmy, zwabiliśmy policję Dobrze Przeżyj skok z wysokości bez spadochronu Mam w okej, okay, dobra Muszę przeżyć to I sobie mam lekko uszerbnięte moje HP Skok z wysokości Skok z wysokości! Skok z wysokości! Ja kończę pierwszy rząd robić Jeden z rządków Tutaj gdzieś, na bok? Da. Dobra, okej okay. Czekamy, aż oni do nas wysiądą I zaczniemy im uciekać Dobra! Rura, rura, rura Rura, lecimy <noise> Dobra. Ja ukradłem auto Tym samym sprowokowałem policję I teraz, w tym momencie Zaczynają mnie gonić, muszę im uciec, stary Co się dzieje? Trzy bingo na raz Let's go, to jest wygryw jak cholera Tylko muszę im uciec teraz, stary, to jest jedyna rzecz O nie, o nie o! Dobra, czy policja mnie Czy policja mnie dogoni? No gonią mnie Dobra, muszę im jakoś uciec Muszę im jakoś mądrze uciec Dobra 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 oh! Let's go Dobra uwaga Boom! Żegnam panu policjantów, do widzenia O nie, koło mi dupnęło Pamiętasz, stary, jak mi powiedziałeś na swoim odcinku, swoją drogą widzowie, który mam nadzieję, że obejrzeliście Że, no może mi dupnąć koło, nie? No, to chyba ci odpadło No właśnie mi dupło tak szczerze Wykręć max prędkość jakimś pojazdem Dobra, zrobimy to na autostradzie No nie, no, no co oni tu robią? No nie wierzę Dobra, stary, bo ja mam teraz mocną... Ząb... O nie, ile policji! O nie! O widzowie u niego się źle dzieje, ale dobra, ja mam luz, ja mam luz. Nie! Nie! nie. Ja widzowi wykręcam max prędkość. Patrzcie to. Zamykam licznik. 179. Cholera, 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 cholera. 180 było prawie. Dobra! Ej, myślę, że to jest max prędkość. Patrzcie ile normalnie jedzie ten motocykl. Ledwo co 160, więc myślę, że kolejne zaliczone Dobra, muszę ukraść. Proszę nie strzelać, proszę nie strzelać, poddaję się, poddaję się. co do góry? Niech Dobrze, już, już daję, daję ręce na maskę. <laughs> Ukradni radiobus! Let's go! dobra! Wiesz, to! Uciekamy, widzowie! Dobra, mam pomysł. Skoro ukradłem, zostawiam tutaj. Niech się przepychają chłopaki, niech się przepychają chłopaki. Policja zablokowana, widzowie! Wchodzą murem! Dobra, pan Wyjazd stąd, do widzenia, do widzenia, panowie policjaci Stary, jakie dymy u mnie się dzieją! Co to jest w ogóle? Ja się tłuczę stary z NPC. -tami. Dobra, wygrałem widzowie walkę. Zeskocz z sal salto samochodem. Dobra, lecimy teraz po samolot. Będziemy robić przelatywanie samolotem w tunel, Dobra, zarobiście. Widzowie, jest na razie git. Ogólnie przypominam oczywiście o tym widzowie, żeby subskrybować kanał, koniecznie jest dzwonem, bo jeden z was może wygrać 10 tysięcy złotych. Wystarczy być subskrybentem i pobiciu miliona subów na tym kanale. Otrzymacie ode mnie pieniążek. Tym razem, widzowie pamiętajcie też o lajku, Po. Bo... Tysiące lajków w kolejny odcinek z tej serii. Przy okazji napiszcie w komentarzu, jakiego gościa chcecie, jako następnego. Mam pomysł, widzowie. respi sobie już bronię. Stary, ja używam pierwszego mojego czyta. Piorę sobie takie rzeczy, o których sobie nie możesz nawet pomyśleć. Nie ma problemu, stary. Widzowie nie będę mówił o tym. Powiedz mi tak szczerze, czy wyzywasz kogoś tutaj ze znajomych swoich z GTA, żeby wziął udział w właśnie kolejnym odcinku z tej serii? Czy masz jakąś osobę, którą byś chciał, żebym właśnie wyzwał na bingo na tak? Kurczę, ja myślę, że wander mógłby być na pewno zaciekawiony, czy Tak, tam. dobrze, dobrze. Widzowie, dajcie znać kamięta, czy chcielibyście Tymczasem Ja się przemieszczam Uf. O nie, nie No trochę dupło coś Powiem szczerze Patrzcie teraz to Jedna opcja Samonujemy sobie bronię. Get all weapons Patrzcie to I teraz widzowie Mam wybuchnąć 5 aut w 5 sekund Więc rozegrajmy to bardzo taktycznie Pierwsza bomba przylepna Druga bomba przylepna Trzecia bomba przylepna Czwarta bomba przylepna I piąta bomba przylepna W razie, że ją dorzucę Ale widzowie Zacznijmy odliczanie Raz Dwa Trzy Cztery, widzowie, cztery sekundy niepełne, mamy 5 aut, pięć sekund A do tego mamy jeszcze cały tą broni, więc zarąbisz się i jestem na pewno broniony. Dobra, ej, muszę wziąć bronię, muszę wziąć bronię, muszę wziąć bronię Celba automatyczna, dobra, uwaga, trzech graczy raz, dwa, trzy dobra, trzech graczy! Mamy trzech graczy! Dobra, let's go! Dobra, gdzie jest jeszcze jeden? Dobra, tutaj, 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 tutaj dobra, leży, leży, leży Mamy zaliczone! No co ty kupie robisz? Dobra, wyjazd stąd Dobra, mamy zaliczone kolejne bingo. Zaliczyliśmy zabójstwo trzech graczy. No, policja jest z graczami tutaj na serwerze, dlatego udało się nam tego dokonać. Tymczasem, widzowie, myślę, że nadszedł czas, żeby odstawić tą furę i żeby najzwyczajniej się, no nie wiem, po prostu gdzieś się, nie wiem, ukryć, na przykład tutaj w krzaku. Zrób selfie z losowym żulem, też mam, ale będę musiał pojechać sobie do miasta, ale chcę wsiąść ten samolot. Salto samochodem. Okej, okay, dobra, machnijmy salto samochodem. Zeskakiwać z Mochiliad będziemy też samolotem, moi drodzy, ja pier ja ci się w ogóle big brain time Naprawdę, duży mózg czas Czołówkę zrobiliśmy, zrób selfie Nie mamy jeszcze selfie widzowie, żeby mieć drugą kolumnę Ja pierdziele, o cholera Zobaczcie, patrzcie teraz to, lecimy sobie na ten sklepik przy okazji Machniemy sobie go, jak buncyk Używamy sobie M, players, options Pet, customization No nie, no to policja Stary, ja uprabowuję właśnie sklep, co u ciebie? Stary, policja mnie dogoniła znowu No nie wytrzymam o, Albo nie mogę go uprabować widzowie, zamknięty jest Dobra, bierzemy ustana, bo jest szybszy Baza wojskowacji cy... Dobra, ile myślisz, że już zadań zrobiłeś? Nie mam pojęcia, stary, w tym momencie zaraz się będę tym zajmował Okej, okay, okej, okay, widzowie, niej to gonią, ja sobie wygrywam to bingo, ja sobie to wygrywam Dobra, widzowie, przebieramy sobie w takim razie, kurteczkę sobie przebierzemy, save charakter. No i normalnie mamy zaliczone bingo, żeby się przebrać w tym momencie A czemu panowie do mnie mierzą? Czemu panowie do mnie mierzą? Bo jest pan rudy Dobra, bo mówi, że jestem rudy i dlatego... Nie, dobra, Ju, dobra, już nie, nie chłopaki, jestem rudy Dobra chłopaki, on, już, on nie jest rudy, zabijamy z <laughs> Dobrze, dziękuję panowie, miłego dnia życzę, do widzenia <laughs> Dobra, zajebiście Ucieczka przed policją W takim razie widzowie Teraz zaliczona No gonili mnie za to, że byłem rudy, No, no niestety Ale do taka sytuacja No tymczasem widzowie Tu chłopaki se wyją A my możemy w takim razie Wsiąść sobie do auta Które oczywiście Mam nadzieję, że tutaj Nic się z nim nie stanie Patrzcie to widzowie Wjeżdżamy tutaj górką Elegancja, Francja Wrzucamy się tutaj do Zincudo im na pewno nie pomyśli, że Hej, ale jak jestem całą grę w Los Santos To potem i tak może być w tym Sandy, więc ja zrobię sobie tu O ja pierdzielę. Tym na pewno nie przelecę, ale biorę lasera. O, policja! Ej, jestem pilotem marynarki wojennej. To był pan Jestem pilotem, komandosem z Afganistanu! Luigi Vacholui! To moje drugie imię! Legitymacja jest yy, y, y, poza samolotem! Polerowcowy, dobra, musimy sprzątnąć liniarza. Albo widzowie, mu. Dobrze, dobrze, już, ale spokojnie. Tam jest mój dowódca jednostki. Proszę schować tą broń. Powiem ci, stary, że ja w tym momencie sobie będę właśnie jechał do Paleto bez szwanku. Mam nadzieję. Stary, ja ci powiem tak. Ja mam problem z y, policjantami w pewnym miejscu, no. Dojechali gdzieś, ci się nie spodziewałem. Aha, no właśnie u mnie też. czekają oni cały czas biegonią. Ścigacie złego człowieka. Kao. Pani władzo, muszę jechać do Afganistanu. Wzywam mnie kraj. Chwała wielkiej Ameryce. Od Atlantyku po Santropę Ej, dobra, ale teraz mógłbyś pójść ze mną? Siądziesz w radiobus i zaczniesz mnie gonić. Nie strzelając do mnie. Dobrze. Mam cię na muszce cały czas. Aj, widzowie, dobra. To jest to, to jest to. Patrzcie to, widzowie. Jedziemy, jedziemy z nim. Zwab na siebie policję. Ja myślę, że to jest Zbawienie na siebie policji, widzowie. A teraz będziemy robić przelatywanie przed mostem. Zatrzymaj się. Zatrzymam się, jeśli wygrasz ze mną walkę na pięści. Ty, walka na pięści z tobą. Czy jest pan głucho, Nie Słyszysz mnie? Jak do ciebie gadam? Jeśli jesteś bohoniemy, to podnieś ręce w górę Nie, dobra, widzowie, walę go na łeb Ła, wow, proszę mnie zostawić, proszę zostawić Walę go na łeb Walę go na łeb Do widzenia Wygrana walka na pięści, a żeby na pewno to zaliczyć, to biorę jeszcze jakiegoś NPC-ka Nie ma problemu, widzowie, to biegniemy do jakiegoś NPC-ka, żeby zaliczyć, bo co prawda gracz nie byłem NPC-kiem, więc no ciężko by tutaj było rzeczywiście to zrobić No zatrzymaj się, kurde Okej okay. Okej, okay, elegancko. Bum! Kradnij pojazd policji. Widzowie mogłem to zrobić od razu. Gdzie on jest ten sturczybyk jeszcze? Może go namierzę tutaj. Mam pomysł. Wyskoczę i go zbombarduję widzowie. Buchnę mu w furę. Wo, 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 wo. Oni też mają swoje tutaj maszyny. Robimy widzowy kobre. Robimy widzowy kobre. O cholera, ale mi zdjął. O cholera. Stary, a co jeżeli zginąłem? Eee, spawnujesz się na nowo. Jesteś cheaterem przecież? A no w sobie racja. Nie, no zatrzymaj się, pedzie! O! Eee. Dobra, walka na pięści widzowie zaliczona w takim razie. Tymczasem, ja tutaj biorę sobie tą piękną furkę i lecimy sobie do paleto. No nie strzelaj do mnie, Boże, dobra Nie wiem, ci policjanci to tak się upieprzyli mnie, że to jest masakra, nie? Nie dają ci żyć? Nie dają mi żyć Stary, ja ci powiem tak, ja sobie robię właśnie bingo policyjne, bo zwabiłem policję w Fordzie Zenkudo Stary, powiem ci tak, ja już to zrobiłem 20 minut temu, a oni dalej mnie gonią Dobra, ja sobie sprawdzę, co mam zaliczone w takim razie Ary właśnie identycznie o tym samym mówiłem w tym samym momencie O, no i właśnie Dobra, widzowie, zwabić policję mamy, zrobić selfie z losowym żulem O kurde, no to trzeba żula znaleźć Ucieknij policji, ucieknij Policji, myślę. Pięć aut, zrób selfie z losowym żulem, widzowie. Zniszcz graczy. Zniszcz trzech graczy, rozwalić. BMX i Mount Chiliad, dobra, widzowie. Używam noclipa jako pierwszego naszego. I lecę sobie noclipem na Mount Chiliad. Bo to mi za długo zajmie totalnie. Zniszcz graczy, mamy zrobione. Zjedz coś, musimy coś zjeść. Całe to samochodem, mamy zrobione. Czyli zjeść coś i zrobić fotę z żulem. Dobra, akurat lecimy do Paleto. No, ludzie tam wyglądają trochę jak żule, więc... W sumie to trochę tak będzie to wyglądać, jakby to byli żule. Szczerze, robię na pałę, nie? Nie mam jeszcze taktyki widzowie, dosyć mocnej tutaj jakiejś zrobionej, ale widzowie, to jest odcinek i seria interaktywna z wami. Dlatego sekcja komentarzy jest wasza, widzowie. Możecie pisać wyzwania do bingo i przy okazji możecie też dopasować je do jakiejś osoby. Ja pierdzielę. No to chyba muszę się cofnąć, co? Nie, no dobra, tak na dobrą sprawę nie wyjechaliśmy jeszcze z Los Santos, więc możemy zaliczyć, że... No, wyjeżdżam właśnie w tym momencie... W tym momencie jest Los Santos, tu jest granica Los Santos. I lecimy do paleto. Znaczy, helikopter helikopter snajperką, nie wiem czy to zrobimy. Przeżyj skok z wysokości bez upadku. Do tego użyjemy no clipa. Tak mi się wydaje, że to jest najlepsza możliwa opcja. Śnieżnik policji mamy, obrabuj sklep. Zrobimy to w paleto. Znajdź darmowy przedmiot. Ej, w sumie darmowym przedmiotem można powiedzieć, że mamy auto. Patrzcie to. Opla. Zeskocz zmaczyliad zaliczony. Proste goście, proste, proste I teraz lecimy do paleto. Słuchaj, już a jakbym przejechał z Paleto do Los Santos, bez nieceja, to też się liczy. Jasne, to jest ta sama odległość, nie ma problemu. Dobra. Czyli widzę, że się switchujemy. Ja właśnie jadę do paleto, a ty z paleto wracasz. <słuchaj> tak, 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 tak. Okej, okay, dobrze, dobrze. Znajdź ze sobą aktywność poza Los Santos. Nie wiem co, mogę zapalować na zwierzę na przykład? Widzowie, skoro jestem cheaterem, dobra, odpalam sobie na szybkości tutaj. Pasterana, będę szybciej biegał. Wodka z rulem. Mogłabym zrobić z nim zdjęcie. Dobra, co mam broń? Al to. Jak zarobi się, szybko biega. Ładnie poczitowany jestem. O, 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 tutaj mamy gościa. Na czołówkę przez jedną minutę. Dobra, robimy to. Na czołówkę przez minutę. Oj, żeby bez szwanku to było. Dobra, ja pierniczę, ja pierniczę. Dobra, i to jest ciężkie, to jest ciężkie. Dobra, tutaj wyminąć, tak, tutaj, tak, dzięki. Dzięki za ustąpienie, dzięki za ustąpienie również. Błagam, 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 niech to się zmieni. Nie no, policja, policja, proszę, przestańcie. No już wyją do mnie. O, widzę go w helikopterze, widzowie. Patrzcie to. A stary, a mogi ci utrudniać też? No, niby możesz. Helikopter! To jest nasza szansa, widzowie. To jest nasza szansa, dobra. Zestrzel helikopter snajperką. Dobra, zaraz to zrobimy, tylko sobie zrobię focie z żulem, widzowie. Dobra, widzowie, jest, żuliar i moja głowa. Mamy fotę. Ok, skończyła się minuta na czołówkę, widzowie. Zjeżdżamy sobie tutaj. Możemy się ją zatrzymać, oczywiście, na chwileczkę. Prawler-related options, weapon options, sniper rifles, ciężki karabin sniperski. No i co? Aha, Nie no, przysięgam. Tutaj z To nie no, co tu się dzieje, chłopaki, dajcie mi już spokój, no Niestety, nie zaliczamy mi tego, widzowie, no niestety nie zaliczamy mi tego Masz to Mamy go, mamy go, mamy go. Czy to nie jest on? Kurde, no nie mogę zestrzelić helikoptera. Tak? No, wylądował, wylądował, więc nie zaliczam mi tego. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. A gdzie wylądował? W drodze do Paleto? A co? Okej, okay, okej. Okay. Nie, tak pytam, tak pytam tylko. Aha. Dobra, widzowie, przed nami jeszcze dwa kilometry niecałe. 11 minut mamy na liczniku. Jest okej, okay. damy radę wykonać więcej od naszego tutaj kolegi, przyjaciela cudownego. On musi być w locie. Ja mu to ukradnę. Mamy to, mamy to. Stary, a wiesz kto zestrzelił ten helikopter? Jak był już w locie? Ty Tak. No domyślam się. Dobra widzowie, zaraz będziemy przy paleto. Wjeżdżamy sobie i uwaga widzowie! Kolejny bingo zaliczone. Wjechaliśmy do paleto. Bez szwanku w sumie. No, nie ma żadnego szwanku na furze, nie ma żadnej ryski, jest zajebiście o, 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 o. Co i to próbują? Dobra, leży policjant, jeden headshot Dobra, zawrota do sklepu Sklep był gdzieś tutaj, kojarzę Tutaj się zawsze jechało, jak od tego paleto Dobra, widzowie, mam jeszcze zniszczyć dwóch graczy Patrzcie to, pierdzielony Ej, ej, pogadajmy! Pogadajmy! Pierdziel się! Nie będziemy gadać! Widzowie, trzech graczy zniszczonych. Chyba, chyba jest G, chyba jest elegancko. Ja pierdzielę, dobra. Uratuj pojazd policji, to mam. Przeleć pod mostem. Wykonaj, losową aktywność poza LS. Widzowie, ja po prostu zatańczę. O, dobra, widzowie, tańczenie, tańczenie. Jeszcze muszę coś zjeść, no tak, ale ile tu sygnałów, świeci się 24 na 7. Miejmy nadzieję, że będzie tutaj sprzedawca. Dobra, bierzemy gnata. Gleba, gleba, gleba! Ręce do góry. Pod ścianę, pod, ścian pod ścianę. Tutaj! Oj oj oj, no nie pykło. Dobra, jak nie chcesz skończyć jak sprzedawca, to idź tam, tutaj, tutaj do kantorka. Za mną, za mną, do kantorka, do kantorka. Tutaj, tutaj. To tu się dzieje. No nie, no znowu. Dobra, wyjazd. Dobra, idź da dalej, dalej, dalej. Dziękuję bardzo. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Wyciągamy kasę, wyciągamy kasę. No nie, jak jakiś gruby tu wchodzi, no co jest? Na zakupy zakupy Wyjazd, za ręce do góry, ręce ja do góry Ręce do góry, bo go strzelę Policjant, wsiądź do fury i wyjazd stąd Wyjazd stąd Dobrze, dobrze <śmienicza> Dobra ty, dobra Dobra, lecimy No nie, w dupcu mi się ptę Opony Dobra, let's go, mamy go w takim razie Dobra, Mount Chiliad, let's go, let's go, let's go F5 chyba na Mount Chiliad, żeby nie zmarnować czasu Dobra, lecimy noclipem, widzowie, na Mount Chiliad Okej, okay, jesteśmy na Mount Chiliad Okej, okay, okej okay. I uwaga, mamy zaliczone Kurde, z losowym żulem sepoty nie zrobiliśmy, niedobrze Muszę zjeść, pięć headshotów pod rząd Okej, okay, zróbmy to, widzowie, zaraz na pedach Mam pomysł, zrobimy to, widzowie Kurczę, tutaj możecie. zrobimy to snajperką Jeden headshot Drugi headshot Trzeci headshot Czwarty headshot, uwaga. Cholera zniszowałem, jeszcze nowa Zeskocz z Mount Chiliat. Dobra, nie wiem w jaki sposób to możemy zrobić, tak szczerze. Bo tutaj mamy jakąś kolejkę chyba. Też nie no, ta kolejka nie działa, mi się wydaje. Ja pierdziele Jeden, dwa, trzy, cztery. Zjem widzowie zaraz myszkę i klawiaturę. Wchodzimy w menu Vehicle Options, Spawner, klasyki sportowe, super samochody, motocykle. Nie, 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 nie. Rowery, BMX. Dobra, biorę bmx i robimy Uwaga, skok z Mount Let's go! Skok zaliczony. I teraz w takim razie może musimy zrobić triki na BMX-ie. Dobra, jest jeden trik zaliczony. Drugi bo w drugą stronę Nie no nie mogę tego zrobić Ej na tylnym kółeczku to też jest tri Kurde no mógłbym powiedzieć, że to było coś innego No było to coś innego, ale kurde z drugiej strony no nie no To muszą być trochę inaczej wyglądające Nie no tu nie ma barierki, nie ma tutaj niczego tego typu Jeden Dwa Taką bronią widzowy będę robił Trzy Cztery Pięć widzowie mam nareszcie Cztery minuty zostały Wiem stary ja męczyłem się z headshotami Ja pierdzielę headshoty Przecież to jest najprostsze rzecz jaką możemy zrobić widzowie Dobra uwaga tylnie kółeczko Dobra BMXik zaliczony No tylnie kółeczko to też jest trik no nie ma co ukrywać widzowie że jest Dobra szybko walimy headshoty I zdjęcie z żulem zdjęcie z żulem Tu gdzieś będzie na pewno jakiś Zjedz coś widzowie muszę coś zjeść cholera I triki BMX em ekskluzywne auto Ja nie mam wielu rzeczy Widzowie z paletą z paletą do LS Spalę to do LS. Ja pierdzielę. Ej, stary, ja polegnę. Tu jest dzik! Polowanie na dzika! Szybko, szybko, szybko. Dobra! Gdzie ten dzik? Tu jest! Polowanie na dzika udane! Polowanie na dzika, no to to jest aktywność poza Los Santos. Jesteśmy poza Los Santos. Jest git, jest git, jest git. Jeden headshot. Jest, jeden. Dobra. Podrząd muszą być, muszą być podrząd. Drugi, trzeci, czwarty. Piąty, Let's go! Mamy to! Mamy to, mamy to, mamy to! zajebiście, zajebiście! Kurde, nie przeleciałem pod mostem, nie strzeliłem helikoptera, nie wykręciłem maksa pojazdem. Dobra, maksa pojazdem, szybko. Już pewnie w międzyczasie wykręciłem maksa pojazdem, nawet nie wiedząc o tym, ale dobra, dla pewności biorę jakąś furę i wykręcam maksa O cholera, widzowie, jestem na sklepie i będę na nią napadał. Dobra, muszę wpierw chyba strzelić, tak? On się poddaje. Ej, robię napęd na sklep, nie wchodź tu, Bobisz, kurda! Pierdziel się, pierdziel się! Dobra, widzowie, sięgnąć pod ladę, patrzcie to, obra Normalnie gościowi wyciągamy skiermany dolarsy, dajmonsy. Ale mamy sklep i mamy jeszcze minutę. Fula, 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 fula. Ostatnia minuta. Wiem, wiem, wiem. Robi ostatnie zlecenia, stary. Dobra, bieg się włączył kolejny. Dobra, to jest full. 160 na godzinę tym autem. Mamy maksa. Potwierdzone, mamy maksa. Widzowie, napijmy się piwam. Tak, zróbmy to. To jest jedzenie gdzieś. Albo, żeby było jeszcze bardziej fair burgera. Dobra, mam burg wstawicowie. Opierdzielam go. Zobacz się. Zjedz coś. Jemy burgera, zaliczamy. Stary, a ekskluzywne auto to musi być auto, czy to może być motocykl No słuchaj, no jak jest ekskluzywne, no to może być, no słuchaj. Cokolwiek, pojazd. ja nie wiem, czy to jest ekskluzywne, będziecie mi musieli ewentualnie to zaliczyć wy, ale no wygląda mega ekskluzywnie, mega drogo. A, i, i jeszcze ten, 30 sekund, backflip outem, backflip outem. Skok bez spadochronu, oj dobra, skok bez spadochronu. Przeżymy, przeżyjemy to. Tak, przeżyliśmy, ledwo po ledwo, ale przeżyliśmy skok bez spadochronu. Jest git, jest git, jest git, zaliczamy sobie to. Chyba mamy wszystko, już nie mamy wyjścia. 12 sekund, no nie. Salto, salto. Salto, mamy to, mamy to, Dwa, mamy to. Bizzowie. Jeden, koniec. Stań. W ostatniej sekundzie robiłem salto. Ręce w górę, ręce w górę, ręce w górę. Słuchaj, usiądźmy sobie w takim razie. Spotkajmy się na najwyższym budynku, tam gdzie zaczęliśmy. Dobrze. W takim razie, oficjalnie. Mój drogi kolego, przyjacielu, kumplu. Co prawda, przyszedł tutaj słodki kotek, ale chyba tylko po to, żeby mnie pocieszyć. Gratuluję serdecznie wygrania, stary. W dzisiejszym odcinku udało Ci się wygrać. No i trafiasz tym samym na sam szczyt naszej tabeli. Bingo, widzowie, z ilością 41 punktów. No i zobaczymy też, czy następny gość się przegoni, przebije, czy też będzie. Będzie miał punktów mniej od ciebie. A dziękuję bardzo, dziękuję. Również widzę, pamiętajcie o tym, żeby bijeć do dzika na kanał. Subskrybujcie go koniecznie. Nagraliśmy ostatnio film z Hitmana, dlatego myślę, że warto zobaczyć mój występ, który był niesamowicie cudowny. Myślę, że akurat tutaj się wspólnie zgodzimy. No i co? Życzę powodzenia pozostałym, którzy będą kolejnymi, że tak powiem. Słuchajcie, ja powiem do info do pozostałych twórców. Jakby nie macie ze mną szans, możecie już dawać białą flagę. Do widzenia. Do widzenia.